Siema, tu Kris.
I Grzesiek.
Jest z nami dzisiaj gościnnie Angela.
Cześć!
Razem z Angelą dzisiaj będziemy testować produkty firmy monat.
Angela nigdy nie miała z nimi do czynienia, więc zobaczymy, co ona o tym myśli i jak jej się podobają.
No zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie.
Dzisiaj zaczniemy sobie od olejowania skóry głowy i użyjemy do tego olejku Rejuveniqe firmy monat. Składa się on z czternastu olejów bogatych w kwasy omega trzy, minerałów, witamin i antyoksydantów. I ma on ponad sto zastosowań, ale o tym dowiecie się już wkrótce. A dzisiaj skupimy się na skórze głowy. W tym przypadku ma on za zadanie nawilżyć skórę głowy, wzmocnić, pobudzić włosy oraz nadać im zdrowy wygląd. Jest idealny dla osób z cienkimi i delikatnymi włosami. Nasza Angela jest alergikiem, więc nada się on idealnie, ponieważ olejek jest hipoalergiczny. To co, Angela, zaczynamy?
No pewnie.
Więc nabieramy jedną pompkę naszego olejku. To jest mniej więcej tyle. I zakrapiamy na całej szerokości głowy po trochu. Jedna pompka powinna nam wystarczyć na całą głowę, więc używamy jej delikatnie, a po olejowaniu masujemy tak, żeby to się wtopiło w skórę głowy. Ok, i teraz masujemy. Dobra, jeżeli, jak już mamy olejek wmasowany w skórę głowy, zostawiamy go najlepiej na dwie godziny, albo jeszcze lepiej, zostawiamy go na całą noc, później będzie trzeba go spłukać.
Two hours later.
Następnym krokiem jest zmycie olejku. Użyję do tego szamponu Black dwa w jednym. Jest on najlepszy do usuwania nadbudowań włosów, martwego naskórka oraz oczyszcza skórę głowy. Jest on zarówno dla pań, jak i panów, ponieważ pomaga w walce z łupieżem, działa przeciwstarzeniowo i pobudza włosy do wzrostu. Nakładamy go bardzo niewiele, mniej więcej jak złotówka. Rozcieramy w dłoniach, żeby szampon zaczął działać i nakładamy na włosy. Szampon przy pierwszym użyciu nie będzie się pienił. Używamy szampon dwa razy, aby prawidłowo zadziałał. Pozostawiamy na dwie trzy minuty, spłukujemy i nakładamy jeszcze raz. Nakładamy szampon drugi raz. Teraz już widzimy, że szampon zaczyna się pienić. Znaczy, że działa prawidłowo. To możesz przyspieszyć.
Czuć się takie chłodzenie nawet na skórze głowy.
Czujesz?
Tak.
I ponownie zostawiamy szampon na dwie trzy minuty.
Następnie nakładamy maskę na włosy. Maska regeneruje i nawilża e, oraz dostarcza składników, e, składniki, które e, eliminują puszenie się włosów i redukują rozdwajanie się końcówek. Maska poprawia wytrzymałość włosów, sprawia, że po prostu włosy wyglądają młodziej. Nakładamy ją od uszu w dół i zostawiamy na około piętnaście do dwudziestu minut. Maska idealnie nadaje się do przesuszonych i zniszczonych włosów, ponieważ je regeneruje i sprawia, że wyglądają zdrowiej i młodziej.
Teraz jak spłukałam tą maskę, na przykład ja czuję teraz, że włosy mam takie gładkie i w ogóle nie będę miała problemu z rozczesaniem.
No.
Super.
<laughs> Super, super.
<laughs> To utnij. Ale naprawdę, no, bo jak ja mam zawsze, jak sobie myję włosy i tak dalej, no to ja czuję, że one są pokręcone, a tutaj to jest tak po prostu gładkie.
To przechodzimy do następnego produktu.
I co teraz robimy?
Teraz nakładamy preparat na końcówki Rejuvabits, który zawiera w sobie olejek Rejuvenic, około dwie pompki.
Mhm. Mhm. I tylko na końcówki używamy?
Tak, nakładamy je na same końcówki. Za zadanie jest jego regenerować je i nadawać zdrowy wygląd.
Mhm.
Nakładamy go na dwie trzy minuty i nie spłukujemy.
Mhm. Super. Dobra, chłopaki, jaki jest następny krok?
Następny krok to odżywka bez spłukiwania, czyli odżywka, która nawilża i odnawia pasma włosów.
Mhm.
Ma za zadanie też dostarczyć włosom niezbędnych składników odżywczych i tego też używamy mniej więcej dwie pompki.
Mhm.
Ona wzmacnia mieszki włosowe, dzięki czemu włosy nie przerzedzają się tak bardzo.
Mhm.
Zapobiega przerzedzaniu się.
Tu na całość lecimy, czy tylko końcówki?
Wiesz co, tutaj lecimy akurat od włosów, od uszu mniej więcej w dół.
Mhm.
Możemy też dać troszeczkę wyżej.
No. Czy ją też będziemy spłukiwać potem, czy też zostawiamy?
Nie, nie, to jest właśnie ta odżywka bez spłukiwania, więc ją zostawiamy do stylizacji.
Aha. Czyli odpoczynek znowu.
Tak. <laughs> To jest, Angela, odżywka dla Ciebie, bo ona sprawia, że włosy takie, wiesz, cienkie i delikatne są później miękkie i jedwabiste w dotyku, więc myślę, że Ci się przyda.
No. No. Mam nadzieję.
No, masz nadzieję.
<laughs> Dobra, co masz teraz dla mnie?
Teraz mam dla Ciebie Blowout Cream.
Mhm.
Jest to produkt zarówno dla pań, jak i mężczyzn. Chroni przed gorącym powietrzem suszarki, przyspiesza stylizację włosów i zawiera w stu procentach odpowiednik, naturalny odpowiednik silikonu.
Mhm. To próbujemy.
Nakładamy go mniej więcej taką kropelkę jak ziarnko grochu.
Mhm. I na całe lecimy, czy tylko końcówki?
E, tak, nakładamy na całe, na całe włosy, ale nie na skórę głowy.
Okej. Dobra. Będziemy spłukiwać, czy zostawiamy?
Nie, nie będziemy spłukiwać, będziemy od razu suszyć Ci włosy.
Okej.
Okej, Angela, i jak wrażenia?
Wiecie co? Pamiętacie, z jakimi włosami tutaj przyszłam, nie?
No pamiętamy.
Pierwszą różnicę zauważyłam, jak już spłukiwałam maskę. Te włosy to mi się zawsze plączą, jak cokolwiek spłukuję. A jak spłukiwałam maskę, w ogóle nie czułam, że mi się włosy plączą. Wiedziałam, że będzie je łatwiej rozczesywać i nie będzie z nimi większego problemu. Teraz jak dotykam włosy, czuję, że one są takie milsze w dotyku i czuję taką poprawę kondycji nawet tych włosów po jednym użyciu, ale to zawsze coś.
Okej. A co by było po pół roku?
Właśnie.
<laughs> No to super.
<laughs> Myślę, że po pół roku te włosy to bym mi się w takiej dobrej kondycji miała, że mogłabym normalnie w reklamie szamponów <laughs> występować normalnie.
No to super, Angela. Fajnie, że w ogóle przyszłaś do nas dzisiaj i że mogliśmy zrobić ten eksperyment i pokazać Ci też trochę tych produktów, żebyś poznała firmę, poznała produkty i zobaczyła pierwsze różnice.
Mhm. No to ja chcę z tego miejsca podziękować Wam, <laughs> że tak super się zajęliście moimi włosami i że mogłam poznać jednak tą markę, bo naprawdę jest to coś fajnego. Z mojej strony ja mogę polecić firmę Monat.
Dzięki wielkie, Angela.
Dzięki.
I e, mam nadzieję, że niedługo pojawimy się tutaj z kolejną osobą, żeby Wam pokazać, że to nie jest żadna ściema, że to nie jest żadne oszustwo, tylko naprawdę czuć różnicę na włosach i my to możemy z czystym sercem powiedzieć, ponieważ używamy tych produktów od dłuższego czasu i wiemy, że naprawdę mają moc działania. Tyle?
Tyle.
Dzięki.
Pa!